Witajcie, drodzy widzowie, tym razem, jak już pewnie widzicie, zabieram Was do kolebki demokracji, oczywiście tej prawdziwej demokracji, gdzie tylko obywatele mieli prawo głosu, co dawało około 40 tysięcy osób na 120 tysięcy mieszkańców. Ciekawostki o samym Akropolu zostawimy sobie na koniec, także jak ktoś tutaj przyszedł po garść złych informacji, to nie będzie musiał słuchać o jakichś tam antycznych sukcesach i o tym, że kiedyś było lepiej. Więc bez przedłużania od razu wskakujemy na głęboką wodę ponurych informacji z tłem składającym się z 38 stopni Celsjusza i jasnych wapiennych skał, które odbijają słońce prosto w twarz. A zaczynamy od szerokiego uśmiechu, czyli od Unii Europejskiej, która zdecydowała się uraczyć Polskę procedurą nadmiernego deficytu. A czym jest ta procedura nadmiernego deficytu, zapewne zapytacie? Ano jest ona opisana w artykule 126 Traktatu o funkcjonowaniu Unii Europejskiej i określa sposób postępowania, z grubsza ograniczenie wydatków lub podnoszenie podatków, kiedy dane państwo przekroczy 3% planowanego lub rzeczywistego deficytu budżetu w stosunku do produktu krajowego brutto lub 60% całkowitego zadłużenia do produktu krajowego brutto. I nie jest to pierwszy raz dla Polski. W tej procedurze byliśmy już w latach 2004 i 2008 oraz 2009 do 2015. Oczywiście nie musi to być takie straszne, jak może się początkowo wydawać, bo większość z nas pewnie pamięta, jak Unia Europejska dociskała Grecję za zadłużenie właśnie. A jak zobaczycie prawdopodobnie tutaj w kolejnym odcinku, tym razem z Chalkidy, no negatywne efekty działania Unii widać tam aż po dziś dzień. Jednak teraz Unia trochę poszła po rozum do głowy i nie sugeruje już zaciskania pasa wokół szyi, tylko raczej tak trochę niżej, już bardziej wokół brzucha. Ponadto zapewne Unia przyjmie nasze wyjaśnienia w związku z wydatkami na obronność, na pomoc Ukraińcom i tak dalej, więc może się okazać, że jakaś wielka tragedia nam się nie stanie, chociaż politycznie będzie to piękna okazja do tego, żeby przy okazji ukręcić łeb paru sprawom, które akurat nie będą w politycznych priorytetach, ale o tym zaraz, bo jeszcze chciałem wspomnieć o nowych wytycznych Unii Europejskiej, które z kolei zmuszą nas do zwiększenia wydatków i to w sposób dosyć <laughs> absurdalny. Jak się domyślacie, chodzi o sprawę nielegalnych imigrantów, którzy zalali Europę, głównie na zaproszenie Niemiec. Dosyć szybko okazało się, że imigranci, którzy odpowiadają na otwarte niemieckie ramiona, wybierają raczej kraje z większymi zasiłkami socjalnymi i nie za bardzo chcą się integrować, co w sposób oczywisty stwarzało problemy dla państw, do których wspomniani goście przybywali. Dlatego Unia wpadła na wspaniały pomysł, aby wszystkim imigrantom w całej Unii wyrównać warunki bytowe, tak aby zniknęły zachęty do migrowania do zaledwie kilku krajów o najlepszym socjalu. Niestety, jak to zwykle z pomysłami urzędników była, stworzyło to gigantyczne paradoksy, jak na przykład to, że czteroosobowa rodzina imigrantów będzie mogła żyć na lepszym poziomie niż niejedna polska rodzina.
Ponadto imigranci mają mieć dostęp do zakwaterowania, w domyśle mieszkania, opieki zdrowotnej, edukacji dla dzieci, środków higieny, wyżywienia, a ostatecznie i rynku pracy, chociaż tutaj pewnie będziemy mieli pewne wątpliwości, czy to się wypełni. Więc jakby tak z boku popatrzeć, to całkiem niezły interes dla imigrantów, żeby osiedlić się odwrotnie niż dotychczas, czyli w krajach o niższych kosztach utrzymania, bo wtedy zostaje im więcej w kieszeni. Całkiem cwany plan sobie Niemcy ukuli rękami Unii Europejskiej. Ciekawe, czy te wydatki będą wliczane we wspomniany wcześniej plan redukcji nadmiernego deficytu. A żeby było jasne, to muszę tutaj z kronikarskiego obowiązku wspomnieć, że procedura ta dotyczy roku 2023, czyli jeszcze spadku po naszych socjalistycznych ulubieńcach, a nowa władza będzie miała przyjemność z tą procedurą się zmierzyć. Chociaż i ona nie jest bez winy, bo po tak hojnych obietnicach wyborczych również i oni musieli dorzucić do budżetu trochę więcej wydatków i jeszcze rzutem na taśmę zwiększyć deficyt. A jak już do deficytu wróciliśmy, to możemy sobie przejrzeć nasze wydatki, które warto lub trzeba wręcz anulować ze względów politycznych. Możecie w komentarzach zasugerować, które wydatki rząd powinien obciąć. I ja wiem, że początkowo się śmialiśmy z tego, że nasz nowy premier to jest niemiecki agent i zrobi wszystko, by tylko Niemcy nie ucierpieli na naszych działaniach, szczególnie w kontekście gospodarczym i generalnie tak wszystko für Deutschland. Niestety po kilku <laughs> miesiącach ta śmieszna anegdotka zaczęła się niebezpiecznie zbliżać do rzeczywistości. Zaczęło się oczywiście od zapowiedzi likwidacji CPK, które jak się później okazało miało być wypowiedzeniem wojny niemieckiemu przemysłowi lotniczemu. Tak przynajmniej to określił niemiecki dziennik Die Welt. A chodzi oczywiście o ruch cargo i wszystkie usługi towarzyszące, które by u nas by powstały, to znaczy mogłyby powstać, a tym samym o tę wartość spadłaby niemiecka część usług z obsługą towarów związana. Potencjalnie dlatego CPK początkowo zostało zamiecione pod dywan jako projekt megalomański, ale pod presją społeczeństwa, które zorientowało się, że to nie jest projekt tylko pisowski, ale generalnie fajna koncepcja logistyczna ze sporą infrastrukturą towarzyszącą i szybkimi kolejami. No, rząd zaczął się rakiem wycofywać z anulowania projektu i ostatnio sam premier dał nawet zielone światło do realizacji tego projektu. I to jest jedna z tych dobrych informacji, bo kolejne już nie są tak optymistyczne. Niemalże od razu spadł z rowerka projekt polskiego komputera kwantowego jako pieszczocha PiSu. Później upadł też projekt terminala zbożowego w Gdańsku, gdzie Zarząd Morskiego Portu Gdańsk odwołał przetarg na dzierżawę terenu pod terminal zbożowy. Jak się możecie spodziewać, bez podania przyczyny. Wcześniej padł też projekt terminala zbożowego w Gdyni. No i nie jest tajemnicą, że teraz zboże z Polski będzie musiało być wożone do portu Zgadliście, w Niemczech. Podobnie miała się sprawa z elektrownią atomową, która miała powstać w ramach publiczno-prywatnego projektu z udziałem spółki Zygmunta Solorza. Kilka dni temu internet obiegła informacja, że PGE jednak zamraża prace związane z elektrownią i szanse na jej powstanie zbliżają się do zera. Podobny los spotkał również obśmiewaną, chociaż w połączeniu z chińskimi partnerami, nie nierealną budowę polskiego samochodu elektrycznego Izery. Chociaż jak się można było spodziewać, Polska zapewne byłaby w takim wariancie montownią chińskich podzespołów, po prostu z polskim logo. I tutaj podobnie jak wcześniej, polski przemysł samochodowy może i nie zagroziłby istnieniu niemieckiego przemysłu, ale na 100% nadgryzłby część tamtego rynku, który nie radzi sobie zbyt dobrze ostatnimi czasy. Kolejnym ciekawym przypadkiem niemieckiego cudu nad Wisłą jest likwidacja połączeń morskich Azji z Gdańskiem, które do tej pory były realizowane przez firmę Maersk. Teraz po sojuszu z niemiecką firmą żeglugową Hapag-Lloyd z siedzibą w Hamburgu, Maersk będzie pływał bezpośrednio do niemieckich portów i dopiero stamtąd część towarów będzie trafiać do Gdańska. Teoretycznie jest to proces optymalizacji całego procesu dostaw towarów z Azji. No i oczywiście można w sumie, a nawet wypada powiedzieć, że są to firmy prywatne i mogą sobie pływać gdzie im się podoba i gdzie im się opłaca, ale trochę naiwnym byłoby sądzić, że przy takiej skali działalności wielka polityka nie miała wpływu na ich decyzje. Tym bardziej, że już wiemy, że niemiecka gospodarka, a co za tym idzie ich porty, nie mają ostatnimi czasy łatwego życia. Ich wolumeny przeładunkowe spadły do poziomów sprzed 20 lat, a biorąc pod uwagę, że pośrednio i bezpośrednio porty dają pracę grubo ponad milionowi osób i generują około 25 miliardów euro rocznie, to zdecydowanie jest się o co bić. Ale zostawmy jakieś tam samochody elektryczne, statki i szybkie koleje, bo to nie na tym stoi przecież polska gospodarka. A polska gospodarka stoi bardzo solidnie, bo stoi na betonie zbrojonym prętami FI-12, a konkretnie chodzi mi tutaj o nieustanny wzrost cen mieszkań, które mogły sobie spuchnąć wbrew unijnym trendom dzięki rządowym dopłatom do kredytów. Działo się tak dlatego, że w programie nie było żadnych limitów cenowych, a jak wiemy z poprzednich odcinków, ludzie posiłkujący się kredytem nie kupują ceną, tylko wysokością raty, a dla kupującego, który w kieszeni ma dotowany kredyt, nie liczy się to, czy mieszkanie będzie kosztować 600 czy 700 tysięcy, ale to, czy miesięczna rata nie przekroczy na przykład połowy jego dochodów. Jeśli deweloper czy sprzedawca nieruchomości taką zależność wyczuje, to na 100% z niej skorzysta, a że skorzystali z niej do granic możliwości, to widzimy w marżach deweloperów giełdowych, które były coraz wyższe, ale jeszcze nie tak duże jak handlarzy bronią czy narkotykami. Teraz, kiedy po rynku rozeszła się informacja, że dopłaty do kredytów jednak działają destrukcyjnie na możliwość pozyskania mieszkań, szczególnie przez młodych, bo wypychają ceny do absurdalnych poziomów, to procedura nadmiernego deficytu może okazać się idealną okazją do tego, żeby ten program dopłat do kredytów anulować lub obłożyć go tak warunkami, że nie będzie miał żadnego znaczenia na całość rynku nieruchomości. Tutaj okazję do politycznego odróżnienia się od PO wykorzystali koalicjanci obecnego rządu, no i zaczęli projekt darmowych kredytów atakować. W atakach przodował marszałek Szymon Hołownia, który jasno zadeklarował, że dopłat do kredytów nie poprze, a później się chwalił efektami swojej deklaracji. Efektami tymi oczywiście były natychmiastowe spadki cen ofertowych mieszkań, bo się okazało, że bez dopłat do kredytów zniknie kupujący, który nie patrzy na cenę, a obecne wysokie, relatywnie wysokie rynkowe stopy procentowe sprawią, że każda zmiana ceny będzie bardzo mocno odczuwalna w miesięcznej racie. Po chwili przełożyło się to już na szerszy rynek nieruchomości, który zaczyna wyglądać tak, jakby wszyscy się zorientowali, że wyjście z nieruchomościowej imprezy jest dosyć wąskie i trzeba być pierwszym przy drzwiach, żeby się z niej wydostać. Warto też wspomnieć jednak, że politycy zwykle nie strzelają sobie w kolana, a tak niestety wygląda to z dopłatami do kredytów, ponieważ co piąty poseł posiada mieszkanie na wynajem, a tym samym spadek cen mieszkań i wzrost ich dostępności nie jest im na rękę, jeśli chodzi o ich własną kieszeń. Co jednak nie zmienia faktów, które pokazują, że od czasu powolnego umierania nadziei na nowe dopłaty do kredytów liczba dostępnych mieszkań zaczęła mocno rosnąć, oczywiście wbrew zapewnieniom deweloperów, że bez dopłat to nikt nic nie będzie budował i generalnie mieszkań w Polsce to nie będzie w ogóle. Jednak jak spojrzymy sobie na dane z OLX czy Otodom, no to widzimy wyraźny trend, jeśli chodzi o odbudowanie bazy mieszkań wymiecionych po dopłatach. Tutaj widzicie dane z Otodom, tutaj dane z OLX, a tutaj macie skumulowane dane z OLX i Otodom. A jak już przy państwowej pomocy jesteśmy, to zapewne pamiętacie naszą rozmowę o tym, jak to w Stanach Zjednoczonych Ameryki rząd zaczął pomagać studentom w pójściu na studia, gdzie przed wprowadzeniem pomocy studia w Stanach kosztowały mniej więcej tyle, co u nas obecnie lepsze studia prywatne. No i to oczywiście denerwowało socjalistów, bo zawsze znajdzie się ktoś, kogo na taki wydatek stać nie będzie. W efekcie tego wprowadzono pomoc w postaci gwarantowanych kredytów studenckich, tak aby każdy, kto chce iść na studia, mógł na te studia pójść. No i stało się. Ceny za edukację wystrzeliły w kosmos, bo nagle pojawili się kredytobiorcy, którzy nie będą mogli się pozbyć tego kredytu nawet przez upadłość konsumencką. Dlatego uczelnie mogły spokojnie podnosić ceny, rozbudowywać kampusy o wielkie obiekty sportowe i inne udogodnienia, tak aby studenci wybierali ich usługi zamiast usług konkurencji, płacąc oczywiście za to nieadekwatnie wysokie ceny. Podobnie zresztą z naszymi dopłatami.
Jak się ostatnio okazało, zupełnie bez zaskoczenia, kredyty z puli tych dotowanych przez państwo znowu nie trafiły do tych najbardziej potrzebujących, ale raczej do tych średnio i bardzo dobrze zarabiających. Z danych, do jakich dotarł portal WNP.pl, wynika, że zaledwie 14,5% podpisanych umów trafiło do osób o najniższych dochodach, a do osób o dochodach pomiędzy 6,5 do 8 tysięcy złotych trafiło aż 15% umów. A że był to teoretycznie program pomocowy, to mogłoby to sugerować, że do osób o najniższych dochodach trafi najwięcej umów i ich liczba będzie spadać wraz ze wzrostem dochodów. Jednak brak jakichkolwiek limitów w bezpiecznym kredycie 2% sprawił, że trafił on tam, gdzie nie był potrzebny i spowodował skutek odwrotny do zamierzonego, czyli zamiast zwiększyć dostępność mieszkań, to spowodował on absurdalny wzrost cen i tym samym zmniejszył szanse na zakup mieszkania przez przeciętnego, szczególnie młodego obywatela naszego kraju. Należy jednak pamiętać, że poprzednie dopłaty do kredytów poparła koalicja POPiS, więc możliwe, że i w obecnej konfiguracji politycznej zwyciężą interesy pewnych grup ponad partyjnymi podziałami i zdrowym rozsądkiem. Nasza fundacja Trading Jam Session też miała swoje 5 groszy w edukacji kredytowej, bo wszystkim posłom rozesłaliśmy informacje o tym, jak kredyt działa i jakie negatywne efekty wywołał. Oczywiście ten dotowany kredyt. A kończąc temat budżetu i różnego rodzaju pozycji wydatkowych, które trzeba będzie obciąć w ramach procedury nadmiernego deficytu, to wygląda na to, że nie trzeba będzie obcinać dopłat do używanych samochodów elektrycznych, których ceny spadają w zastraszającym tempie i to zarówno tych nowych, jak i tych używanych. Chińska konkurencja, o której rozmawialiśmy we wcześniejszych odcinkach, też zrobiła swoje w kwestii poprawy konkurencyjności oferty i to na tyle duże, że Unia Europejska nałożyła na nich cła. Na szczęście rząd już biegnie z pomocą i będzie teraz dawał dotacje do używanych samochodów elektrycznych, które nie za bardzo się sprzedawały, a mówiąc brutalnie, nikt ich nie chciał. Jakby ktoś wierzył w teorie spiskowe, to mógłby powiedzieć, że polski rząd będzie dawał dofinansowanie na zakup używanych niemieckich samochodów elektrycznych tylko po to, żeby trochę pomóc niemieckiemu konsumentowi, który takiego gruza starego będzie chciał sprzedać. I chociażby troszkę wspomóc niemiecki przemysł samochodowy. Ale to tylko tak, jakby ktoś wierzył w takie teorie spiskowe, ale jak wiemy, one się nie sprawdzają, przynajmniej przez pierwsze pół roku. A jak już jesteśmy przy tym, że u Niemców nie dzieje się dobrze, to sprawdźmy, czy mamy odpowiedź na pytanie z poprzedniego odcinka, czyli czy masowe zwolnienia grupowe związane z zamykaniem dużych firm w Polsce w odpowiedzi na rosnące koszty prowadzenia działalności będą widoczne w statystykach. No i jak się okazało, że będą, a właściwie już są. Jak pokazują najnowsze dane Eurostatu, zatrudnienie w Polsce spadło w pierwszym kwartale najszybciej w Europie. Liczba pracujących zmniejszyła się o 112 tysięcy w ciągu 3 miesięcy i aż o 134 tysiące w skali roku. Więc trend zaczyna wyglądać no niestety niepokojąco, chociaż nie jest jeszcze jakoś tragicznie, jeśli spojrzymy sobie na krajowe dane dotyczące bezrobocia.
Chociaż w dalszym ciągu pojawiają się nowe zapowiedzi zwolnień grupowych. Ale zostawmy już Polskę i przejdźmy do przyjemniejszych tematów, a konkretnie do upadającego jena. Oczywiście ta przyjemna część spadającej wartości japońskiej waluty jest dosyć subiektywna i jednostronna. Tutaj macie wykres, jak przedstawia się wartość wspomnianego jena. Wygląda to dość nieintuicyjnie, ale wykres ten przedstawia w skrócie to, ile jenów potrzeba do zakupu jednego dolara. Ta dobra część kłopotów Japończyków to to, że będą dla nas dobre okazje zakupowe dla towarów z Japonii. Tutaj szczególnie ucieszą się miłośnicy samochodów i zegarków. Już teraz warto rzucać okiem na japońskiego Amazona i inne serwisy aukcyjne, bo można trafić całkiem ładne promocje. Tutaj macie przykład jednego z zegarków, tym razem Orientu, który nawet po zapłaceniu cła i podatków wychodzi taniej niż w Europie. Do rzeczy, o jakich mówiliśmy sobie ostatnio w kontekście Japonii, warto też wspomnieć, że to kraj bardzo zależny od importu. Obecnie importuje ponad połowę spożywanej żywności oraz prawie całą energię. Więc to, co dla nas jest fajną okazją do zakupów w Japonii, no niestety dla nich jest importowaniem inflacji, bo za takie podstawy jak jedzenie czy energia będą musieli zapłacić po prostu więcej. Czyli Japończycy pierwszy raz od dawien dawna będą musieli spojrzeć inflacji w oczy. Problem z Japonią jest o tyle specyficzny, że była ona stawiana za przykład niekonwencjonalnej polityki monetarnej i swego rodzaju takim poligonem doświadczalnym dla pozostałych krajów. Niestety takie niekonwencjonalne podejście zapędziło ich trochę w kozi róg, w którym nie mogą za bardzo podnieść stóp procentowych, bo jako jeden z najbardziej zadłużonych krajów z grona tych cywilizowanych, koszty jego obsługi będą rosnąć proporcjonalnie, zarówno dla rządu, jak i dla samych obywateli. Jakby jeszcze tego było mało, to Bank Japonii stosował coś, co nazywa się kontrolą krzywej rentowności, co jest bardzo, ale to bardzo mądrym określeniem na kupowanie rządowych obligacji, tak żeby ich cena, a tym samym rentowność była na pewnym wcześniej określonym poziomie, co przy zmianie stóp procentowych wymagałoby od nich jeszcze większego działania. Ponadto wysokie stopy procentowe sprawiłyby, że carry trade stałby się mniej opłacalny, a tym samym popyt na jena by spadł. Dlatego Japonia zamiast stosować normalne, sprawdzone metody interwencji, raczej skłania się do przepalania pieniędzy na rynku w nadziei, że popchnie to inwestorów w drugą stronę i odwróci trend. Ostatnio mieli okazję przepalić 62 miliardy dolarów, żeby zatrzymać spadek jena, ale dało to tyle co nic. A jak popatrzycie dokładnie na jej wykres, to widać, gdzie Bank Japonii interweniował i gdzie można było grać przeciwko nim. Działa to trochę jak taki bankomat. Oczywiście nie zachęcam Was do tego, ani to nie jest żadna rekomendacja. Bardzo jestem ciekaw, jak skończy się walka banku centralnego z rynkiem, biorąc pod uwagę, że kiedyś był już taki bank, który próbował to zrobić, no i nie skończył zbyt dobrze.
Na zakończenie jeszcze podsumowanie mojej akcji z twitterową wersją OnlyFansa, czyli z Buy Coffee. Udało się zebrać z waszych wpłat na moje hejtowanie ponad 1000 zł, więc wasze wpłaty podwoiłem i przekazałem na zbiórkę na Się Pomaga. Dzięki temu udało nam się zamknąć dwie zbiórki i pomóc dwóm osobom dzięki waszym wspólnym hejtom. Za co wam serdecznie dziękuję. A teraz czas na ciekawostki z Akropolu. I moją taką ulubioną ciekawostką jest to, że zaraz za Akropolem znajdował się Baratron, czyli taki wielki dół, do którego wrzucano skazańców, żeby sobie tam w spokoju umierali. A sam Akropol, jaki wszyscy znamy, kojarzy nam się właśnie z Atenami, ale słowo Akropol jako takie znaczy po prostu górne miasto, czyli miasto położone na górze, więc prawidłowa nazwa Akropolu w Atenach to Akropol Ateński. Miasto tam położone zostało zniszczone w trakcie wojen perskich, a odbudowane w V wieku przed naszą erą i wtedy też wybudowano tam wszystkie świątynie poświęcone greckim bogom, które mogliście widzieć na tym filmie. Sam Akropol przechodził z rąk do rąk. Partenon, który był początkowo świątynią Ateny, w 662 roku naszej ery został przemianowany na Kościół Matki Bożej, aby następnie w 1456 zostać przekształconym przez Turków w meczet. Jak już Turcy byli w posiadaniu Akropolu, to któryś z nich doszedł do wniosku, że spoko pomysłem byłoby składowanie tam broni i amunicji, no i tak też zrobili. A podczas wojen z Wenecją, wenecka flota w trakcie ostrzału trafiła w Partenon i jak się nie trudno domyślić, cały środek budowli przestał istnieć. Sam Partenon, wbrew temu jak wygląda obecnie, w czasach swojej świetności był bardziej kolorowy ze względu na to, że Grecy wyznający filozofię zastaw się, a postaw się, chcieli pokazać, jakimi wielkimi bogactwami dysponują, więc kolorowej farby i złota nie żałowali. Podobnie zresztą było z posągami, na przykład 11-metrowy posąg Ateny z Partenonu, który był pokryty złotem. Tutaj widzicie jego rekonstrukcję, która znajduje się w Nashville. A jakbyście chcieli zobaczyć te rzeźby i zabytki, które na Akropolu się znajdowały, to musicie jechać do Wielkiej Brytanii, bo w 1801 roku Lord Elgin, który był brytyjskim ambasadorem w Imperium Osmańskim, dogadał się z Turkami, że zabierze do siebie to, co mu się podoba, w efekcie czego znaczna część tamtejszych posągów trafiła do Muzeum Brytyjskiego, gdzie znajduje się po dziś dzień. To by było na tyle, jeśli chodzi o dzisiejsze zwiedzanie. Dzięki za wspólny spacer i do usłyszenia w kolejnym odcinku.